Było południowe wrota chrześcijaństwa w Polsce, a teraz fanfara, która co roku, fanfara orszakowa, która co roku wita orszak. Jest na rozpoczęcie orszaku. Fanfara przez asystę wykonywana przez asystę Trzech Króli i całej orszakowej rodziny. Dwa anioły tę, tę fanfarę tym razem grają. Wiemy, że ta fanfara została specjalnie skomponowana właśnie na y, rozpoczęcie orszaku, na każdego orszaku w Polsce co rokrocznie przez znakomitego polskiego kompozytora Stanisława Lorenza. I proszę, nawet aniołowie fanfarę tę grają.